Dzień doberek. Mm, trzeba przepłukać gardło po nocce. Ej, wstawaj, człowieczkini!
Nie no, nie dość, że się rozchorowałam, to jeszcze Karolina zostawiła mnie z tobą samą w domu. Jeszcze tak się fatalnie czuję.
E, e, co jest? Co ty do mnie w ogóle? Pora na spacer, Halko! <laughs> Zaraz się posikam, zaraz się posikam, zaraz się zleję na podłogę. No posiuram się przecież.
Gustaw, jestem chora!
No, no, trochę mi wyszło, zaczyna mi kapać. No, no, posiuram się. Drzewo!
Łóżko. Gutek, chyba pomyliłam. Przedpokój z sypialnią. Pomóż mi.
Co tu się dzieje do jasnej psiasnej? Dobra, jak trwoga to do noga? Nie, no nie rymuje się do nosa. Ale kiepsko. No to nic. Nosie, do dzieła. Człowieczka jest chora. Nie bój nic, jestem tu. Doktor Gustaw na ratunek. Proszę zakasłać szesnaście razy i pomachać ogonem. Ej, skąd tyś to wyjęła? <clears throat> Pacjentka nie potrafi liczyć do szesnastu. Ale to nic, bo ja też nie. Ogon nieobecny. No tak, tak. Zdecydowanie coś tu nie gra. Co? To też nie działa?
Gustaw, chyba muszę zjeść rosół. Chodź, wstajemy. Chodź na rosół.
Restauracja u babuni. Słucham.
Ratunku!
Halo, a pies to co? Ej, człowiek, ja rozumiem, że e, jesteś chora i w ogóle, ale ta miska jest strasznie mała. Czy ona zawsze była taka mała? To jest ta sama miska, co zawsze, ona zawsze była taka mała. Czy... Czyli to ja urosłem. Pokićkałaś.
Nie wierzę.
Może zaśpiewam ci kołysankę? Może opowiem ci bajkę? No, i on tak stanął na tym moście i krzyczy You shall not pass! No i ten demon ognisty go wciągnął w otchłań, wszyscy wydygani, a ja dalej nie wiem, o co chodziło. E? Śpisz? Czy ty umarłaś? Chyba umarłaś. Sztywna, ale oddycha. Słyszę, że oddycha. Trupy oddychają? Nigdy nie widziałem w sumie, żeby oddychały. Tato ma płuca.
O Jezu, muszę do łazienki.
Opętało ją. A, poszłaś się napić wody z zakazanej miski. No tak, mądra człowieczka. To cię uzdrowi. Tutaj doktor Gustawo. Pamiętajcie, żeby jeść dużo witamin i ubierać się ciepło. Chyba że jesteście w domu i jest gorąco. Ale jak macie otwarte okno, to możecie być w domu w kurtce. Co ja miałem mówić? A! Kod promo, subik, łapka, znacie wiertło. Siemano!